Jak kola?
Świetnie.
Czekaj.
A jest z tyłu bardziej?
Co?
Z tyłu bardziej jestem brudna?
Nie, wcale. Nie masz błota w ogóle.
No.
E, wiesz co? Jedź, okrążenie. Gazu. W rów! W rów wjedź w śnieg.
Nie.
To w ten dół. To w ten dół wjedź.
No co mam teraz zrobić?
Jedź! Gazu! No gazu!
Nie! Mataj, pomóż!
Odsuń się, Mateusz. Odsuń się, Mateusz. No daj kola gaz, załóż nogę! Gazu, gazu! I, I dobra, teraz do tyłu bieg. No i... No, no, gibaj się, gibaj, skręcaj kierownicą trochę. W drugą, w prawo kierownicą. No, mocno!
No weź nie popchaj, Mataj!
Gazu, gazu, gazu. Trzymaj gaz cały czas, żeby się kręciły koła i szarp. O tak, o tak, gazu!
Do przodu! Do przodu?
W prawo kierownicą skręć. O tak, i gaz. O tak, się gibaj, gibaj cały czas. O! I teraz do przodu bieg.
Gdzie kierownicą?
I bo tak prosto. Ogień, ogień, gaz, gaz, gaz! Trzymaj gaz, nie bój się! <laughs>
I co teraz?
Tyle.